I też widzimy, że to trochę po prostu już zabrakło tej pszenicy, żeby zbudować odpowiednią ilość.
Tak, rozkrzewień zdecydowanie i widzimy też, że ta pszenica jest bardzo, powiem tak może kolokwialnie, rozbiegana. Mamy różnicę między roślinami. Tutaj mamy roślinę, gdzie mamy rozkrzewienie jedno główne plus jeszcze trzy boczne. W zasadzie roślina pewnie z tego nie zrobi plonu. Tutaj mamy roślinę, która jest bardziej rozbudowana, ale mamy również i takie, gdzie praktycznie rozkrzewień nie ma żadnych. Więc tutaj musimy bardzo bacznie na to zwrócić uwagę.
Ok. 250 sztuk, czyli sytuacja już lepsza. Nawet jakbyśmy tak sobie spojrzeli okiem, to wygląda to pole jako takie standardowe nawet pole wysiane w terminie, bo ta ilość sztuk pewnie robi swoje.
Tak, tak. I te rośliny też mają zupełnie inny pokrój. Też mają zupełnie inny pokrój i tak naprawdę widać, że tutaj akurat w przypadku tej pszenicy będziemy widzieć, że jakby mamy źdźbło główne, mamy boczne, więc tutaj myślę, że ta 250, gdybyśmy już opóźnili ten termin siewu pszenicy, też byłby takim terminem dopuszczalnym.
No i trzecia gęstość, obrazek taki sam jak w poprzednich, czyli dużo masy, fajnie to wygląda z góry, z boku, ale tak naprawdę jak wejdziemy w szczegóły, to już tak kolorowo też nie jest.